Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Dzisiaj kilka słów na temat samolotu, o którym obiecywałem powiedzieć co nieco już jakiś czas temu. P Z L czterdzieści sześć Sum. Historia Suma jest dość nieoczywista. Już w momencie wprowadzenia samolotów Karaś do produkcji seryjnej władze wojskowe w Polsce zdawały sobie sprawę, albo przynajmniej udawały, że zdają sobie sprawę, że samolot Karaś nie jest takim cudem techniki, za jaki uchodził. Oczywiście była to maszyna potrzebna w polskim lotnictwie wojskowym, chociażby w celu przeprowadzenia zmiany pokoleniowej wśród pilotów, ale generalnie sam konstruktor, inżynier Stanisław Prauss, wiedział, że można by pewne rzeczy zrobić po prostu lepiej. Już po rozpoczęciu produkcji seryjnej Karasia rozpoczęto więc pracę nad odmianą noszącą oznaczenie P Z L czterdzieści dwa, która otrzymała podwójne usterzenie pionowe, a według niektórych źródeł także wysuwaną kołyskę bombardiersko-strzelecką. Projekt nowego samolotu noszącego oznaczenie P Z L czterdzieści sześć zaczął powoli rodzić się na desce kreślarskiej w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Ogólnie samolot mocno nawiązywał do Karasia. Warto wspomnieć, że wyciągnięto trochę wniosków z tego, jak wyglądał Karaś. Kołyska bombardiersko-strzelecka w sumie była wysuwana, zastosowano zasuwaną osłonę tylnego stanowiska strzeleckiego, a uzbrojenie można było schować do kadłuba. Z tego powodu samolot był znacznie czystszy aerodynamicznie, chociaż akurat kołyska nie powodowała tak dużych problemów, bo była troszeczkę zasłonięta przez tarczę śmigła. Tak czy inaczej, samolot otrzymał opływowy kadłub, a także cienki profil płata o małym oporze aerodynamicznym. Model aerodynamiczny samolotu badano w Instytucie Aerodynamicznym Politechniki Warszawskiej, gdzie osiągnięto zupełnie inne wyniki niż w praktyce. Dlaczego? Ano dlatego, że model badany na Politechnice miał chowane w locie podwozie, z którego później zrezygnowano. Przemysł krajowy nie dostarczał podobnego wyposażenia, więc trzeba było zrobić podwozie stałe. Wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku udało się przygotować makietę samolotu, która została przedstawiona władzom wojskowym. Wojsko, jak to wojsko, ponarzekało, pomarudziło, ale makietę przyjęło i można było przystąpić do dalszych prac. W lipcu i sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku przeprowadzono próby statyczne płatowca, planowano także przeprowadzenie oblotu prototypu, który miał być gotowy do swojego pierwszego lotu pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.
Drugi prototyp zamierzano sprawdzić w powietrzu piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, jednakże okazało się, że nie wszystko jest tak proste, jak można by było początkowo zakładać. Planowano na przykład, że samolot zostanie pokazany na Międzynarodowym Salonie Lotniczym w Paryżu, który miał odbywać się na przełomie listopada i grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Zamiast tego pokazy w Paryżu były zorganizowane dopiero w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, więc przesunięto także obloty prototypów. Ostatecznie prototyp oblatano dopiero w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W trakcie testów wyszły na jaw liczne błędy, problemy, których nie było może aż tak bardzo wiele, jak sugerowałyby moje słowa, ale było ich na tyle dużo, że trzeba było je stopniowo usuwać. Ostatecznie prototyp pomimo tego został uznany za udany samolot, natomiast jego osiągi już na tym bardzo wczesnym etapie były bardzo zbliżone do wartości, które były przyjęte podczas obliczeń prowadzonych przez inżynierów. Już na etapie projektowania zakładano, że samolot będzie rozwijał prędkość czterysta kilometrów na godzinę, natomiast podczas testów okazało się, że jest to tylko trzysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę w porównaniu do Karasia, no to i tak był naprawdę wielki postęp. Bardzo sprawnie przeszły te samoloty także próby uzbrojenia. Te próby odbywały się naprawdę bardzo szybko i te próby wykazały, że samolot będzie w stanie skutecznie uczestniczyć w walkach powietrznych z nieprzyjacielem, ma duże szanse na obronienie się przed atakiem nieprzyjacielskich myśliwców. W wyniku prób bardzo zadowoleni byli nie tylko pracownicy P Z L odpowiedzialni za przygotowanie samolotu, ale także przedstawiciele Instytutu Technicznego Lotnictwa. Sukces Suma wydawał się więc murowany, tym bardziej, że w związku z rosnącymi napięciami pomiędzy Polską a Niemcami wiele wskazywało na to, że konieczne będzie możliwie najszybsze rozpoczęcie produkcji seryjnej Sumów, które w eskadrach liniowych miały zostać wykorzystane do zastąpienia samolotów Karaś. Już we wstępnym zamówieniu wymienionych zostało co najmniej trzysta egzemplarzy Suma, które miały zostać dostarczone jak najszybciej. Planowano, że pierwszych dziesięć samolotów seryjnych zostanie dostarczonych najpóźniej w czwartym kwartale tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Początek wymiany Karasi na samoloty Sum miał nastąpić w jednostkach liniowych na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, gdy Sumy miały trafiać już do jednostek bojowych. Ze względu na rosnące obciążenie zakładów P Z L w Warszawie liczono się także z rozpoczęciem produkcji samolotów Sum na terenie zakładów P Z L W P dwa w Mielcu. Podobno pod koniec sierpnia samoloty pochodzące z pierwszej serii produkcyjnej znajdowały się już w fazie montażu końcowego Ale zdaniem niektórych, zwłaszcza starszych opracowań, ich budowa miała zostać zawieszona przez władze wojskowe. Dlaczego władze naszego wojska nie chciały kupować Suma? Generalnie odpowiedź na to pytanie jest bardzo złożona. Generał Ludomił Rajski, który przez całe lata od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku stał na czele polskiego lotnictwa wojskowego, uważał, że Polska powinna iść głównie w produkcję krajową, która była kosztowna, ale na dłuższą metę, zwłaszcza w czasach pokoju, bardziej opłacalna, bo dawała szansę na eksport, dawała zatrudnienie, rozwijała rodzimy przemysł i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jego następcy, w tym generał Józef Zając, uważali, że bardziej opłaca się kupować gotowe samoloty z zachodu, tym bardziej, że Polsce zostało mało czasu do wojny. No i tutaj oczekiwano, że będą poszukiwania tych samolotów prowadzone między innymi na terenie Francji. W przypadku następców maszyn Karaś poszukiwania prowadzono głównie w Wielkiej Brytanii, gdzie zakupione zostały samoloty Fairey Battle. Z maszyn tych korzystano później w Wielkiej Brytanii, ale okazało się, że samoloty te nie radzą sobie zbyt dobrze w warunkach bojowych, co było widoczne już podczas walk we Francji w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy samoloty Battle ponosiły naprawdę ciężkie straty. Oczywiście na samolotach tych początkowo latały także dwa polskie dywizjony myśliwskie zorganizowane w Wielkiej Brytanii, ale również tam ponoszono duże straty i zdawano sobie sprawę, że ten samolot do wykonywania lotów bojowych nad okupowaną Europą kompletnie się nie nadaje. Polskie władze w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku nie mogły jednak tego wiedzieć. Sama produkcja Sumów miała zostać zawieszona mm, ze względu na rozpoczęcie budowy samolotów myśliwskich P Z L P jedenaście G Kobus, o których jakiś czas temu na kanale pojawił się osobny materiał do zapoznania, z którym bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Natomiast przepychanki z Sumem trwały do lata tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy pojawił się chociażby prototyp przystosowany do zagranicznych silników Niom Ron czternaście N dwadzieścia jeden. Projekt tej wersji został stworzony już w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, ale dopiero po roku doprowadzono go do stanu pozwalającego na rozpoczęcie rozmów z ewentualnymi odbiorcami zagranicznymi. Wśród nich pierwsze skrzypce grała tym razem Bułgaria, która wstępnie była zainteresowana zakupem co najmniej trzydziestu samolotów, Chociaż pojawiają się także bardziej stonowane sugestie, jakoby Bułgarzy chcieli kupić tylko dziesięć samolotów, natomiast oczekiwać mieli Bułgarzy, że do tych samolotów zostaną włożone silniki Fiata. Podobnie jak w przypadku większości polskich produktów eksportowych z branży lotniczej, odbiorcy osobno kupowali płatowiec, który był dostarczany przez Polaków, i osobno silnik, a połączenie obu elementów w jedną całość następowało już w Polsce. Tak czy inaczej, oprócz Bułgarii niejakie zainteresowanie zakupem polskich sumów wykazywali także Szwajcarzy. Pojawiały się głosy o planowanej sprzedaży samolotów do Iranu. Jako potencjalnych nabywców wymieniano również Turcję i Egipt, do którego miał zostać dostarczony co najmniej jeden samolot pokazowy, natomiast raczej nie jest to prawda i taka opinia pojawia się raczej w starszych opracowaniach. Próby współpracy z Egiptem były jednak dość problematyczną kwestią. Z jednej strony państwo to byłoby teoretycznie zainteresowane współpracą z polskim przemysłem lotniczym, ale z drugiej strony już to widzę, jak Brytyjczycy zgadzają się na to, żeby Polacy sprzedawali kompletnie zależnemu od nich państwu samoloty bojowe, które przecież Egipcjanie mogliby kupić za swoje pieniądze od wytwórni brytyjskich. Nim jednak doszło do zakończenia całego projektu, sytuacja międzynarodowa stała się bardzo złożona, no nazwijmy rzecz po imieniu. Zaczęła się wojna i w tych warunkach nie można już było myśleć o jakimkolwiek eksporcie samolotów Sum. Po niemieckiej agresji na Polskę jeden z dwóch prototypów został ewakuowany na lotnisko polowe Popowo-Kościelne, znajdujące się w widłach Bugu i Narwi. Zazwyczaj mówi się o tym, że był to drugi prototyp. Po kilku dniach, w dniu szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, samolot został skierowany na lotnisko we Lwowie, jednakże Lwów jako taki był celem ciężkich bombardowań niemieckich. Miasto nie było bronione przez samoloty myśliwskie, a ostrzał prowadzony przez polską obronę przeciwlotniczą nie był przesadnie mocny, więc niemieckie bombowce hulały nad Lwowem i regularnie docierały nad lotnisko Skniłów, które w czasie pokoju było bazą szóstego Pułku Lotniczego. dwunastego września w związku z regularnymi nalotami na Lwów oraz coraz poważniejszymi zniszczeniami lotniska Skniłów zdecydowano się przesunąć Suma na lotnisko polowe Wielick niedaleko Łucka. siedemnastego września maszyna została ewakuowana do Rumunii, jednakże jej wielka chwila miała dopiero nastąpić. dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku samolot został potajemnie przygotowany do lotu, a następnie polska załoga uprowadziła maszynę i odleciała do Warszawy z rozkazami dla obrońców miasta.
Po wylądowaniu w Warszawie Sum odleciał do Kowna na Litwie, gdzie samolot został internowany. W zeszłym roku na temat tych wydarzeń pojawił się na kanale, też w okolicach majówki, osobny materiał. Dzisiaj nie będziemy o tym już rozmawiać. Niesamowity lot do Warszawy wykonany został jednak przez drugi prototyp. Pierwszy prototyp został zniszczony na terenie Okęcia, gdyż podczas jednego z lotów wykonywanych w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku maszyna została uszkodzona i nie nadawała się do lotu. Uszkodzeniu uległo podwozie, które miało jedną przebitą oponę. Oczywiście nikomu nie zebrało się na myślenie i nikt nie wziął się za wymianę opony, że nie wspomnę chociażby o próbach jej załatania, no bo wiecie, to się zateguje. Sam samolot Sum był dość ciekawą maszyną. Uzbrojenie początkowo składało się z czterech karabinów maszynowych, dwóch strzelających przez tarczę śmigła i dwóch umieszczonych w skrzydłach, które były obsługiwane przez pilota. Natomiast były jeszcze karabiny strzelające do tyłu. Według niektórych źródeł były dwa sprężone i jeden podkadłubowy, które były ruchome i były to karabiny P, W, U, F K wzór trzydzieści siedem Szczeniak. Według późniejszych planów samolot Sum miał otrzymać nawet sześć karabinów maszynowych obsługiwanych przez pilota, które miały strzelać do przodu. Udźwig bomb w samolocie dochodził do ośmiuset osiemdziesięciu kilogramów, natomiast inżynier Prauss zapowiadał, że jak dobrze pójdzie i zostaną wprowadzone nowe bomby o bardziej cylindrycznym kształcie, to Sum będzie w stanie zabierać aż tysiąc dwieście kilogramów bomb. Rozpiętość samolotu to czternaście i sześć dziesiątych metra, długość dziesięć i pół metra, wysokość trzy i trzy dziesiąte metra, powierzchnia nośna dwadzieścia osiem metrów kwadratowych, masa własna dwa tysiące siedemset kilogramów, masa całkowita cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt kilogramów, prędkość maksymalna prototypu trzysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, natomiast projektowane było nawet czterysta dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Pułap maksymalny sześć tysięcy dziewięćset metrów, zasięg tysiąc siedemset kilometrów. Dzisiaj z mojej strony to wszystko. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim wspierającym kanał. Możecie dołączyć do tego grona zarówno za pośrednictwem YouTube'a, jak również Patronite'a, wirtualnej kawy. Znajdziecie kanał także na Odysee. Serdecznie pozdrawiam wszystkich patronów i widzów wspierających: Grabka, Adama Gałkę, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trausersa, Jakraka, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Romana Zielińskiego, Sławka B Z D Z, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Andrzeja Rada, Artura Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć.